Tylko i wyłącznie z tego, co ja mogę zaobserwować, patrząc po moich widzach, no to na pewno wiem i widzę to, że są o wiele bardziej świadomi, o wiele bardziej odważni, jakby o wiele mniej się przejmują jakby tą opinią ludzi. Idzie to na przykład taki bardzo głupi i prosty przykład.
Czyli są bardziej tolerancyjni, tak?
Tak, różowego samochodu, który, wiesz, kiedyś wywołał bardzo dużo szumu, jakby tego rozgłosu, tego, że w ogóle jak można mieć różowe włosy, samochód, cokolwiek. A teraz już mnóstwo jeździ różowych samochodów, różni ludzie mają jakikolwiek kolor włosów, jaki chcą. I to jest jakby wspaniałe dla mnie, bo ludzie już mniej patrzą na to, co pomyśli sąsiad, co pomyśli ktoś inny o nich. Też uważam, że są bardziej tolerancyjni, to na pewno. Dużo było takich sytuacji, w których musieliśmy teraz jakby pokazać, jacy jesteśmy, typu właśnie COVID, wojna i uważam, że no, bardzo dobrze się zachowali ludzie i to wsparcie też jest bardzo widoczne wśród Polaków, więc ja na przykład bardzo sobie cenię moich widzów i też nieczęsto jakby o tym mówię, ale kiedyś w momentach tych moich dram, to oprócz tych takich negatywnych komentarzy, które się działo, było mnóstwo takich ludzi, którzy też okazywały wsparcie, co jest super i za co jestem ogromnie wdzięczna.